To jest FibreSeeker 3, drukarka 3D, która w przedsprzedaży kosztuje około 2700 dolarów. Ale to nie jest sprzęt do drukowania figurek, to maszyna, która w procesie współwytłaczania łączy tani plastik z ciągłym drutem z włókna węglowego. Efekt? Producent deklaruje wytrzymałość na rozciąganie rzędu 900 MPa. Ale żebyśmy mieli jasność, o czym mówimy, zróbmy szybki przegląd materiałowy. Najpopularniejsza stal konstrukcyjna S235, tak jak sama nazwa wskazuje, ma minimalną granicę plastyczności na poziomie 235 MPa. To moment, w którym materiał zaczyna się trwale odkształcać. Jej wytrzymałość na zerwanie Rm to okolice od 360 do 510 MPa. Aluminium lotnicze? Granica plastyczności 276 MPa, a zerwanie przy 310. FibreSeeker deklaruje 900 MPa. Nawet jeśli to jest wytrzymałość na zerwanie Rm, a nie granica plastyczności, to wynik i tak jest szokujący. Trzykrotnie wyższy od aluminium i znacznie wyższy od stali konstrukcyjnej. Ale zanim wyrzucicie swoje frezarki CNC na złom i ogłosicie koniec ery metalu, musimy wylać kubeł zimnej wody. Inżynieria to sztuka kompromisu, a tutaj kompromisy są kluczowe. Te 900 MPa to wytrzymałość na rozciąganie wzdłuż włókien. Kompozyt jest materiałem wybitnie anizotropowym. Włókna działają fantastycznie, kiedy je ciągniemy, ale co ze ściskaniem? Co z naciskami powierzchniowymi? Pamiętajcie, że te włókna są zatopione w matrycy polimerowej. Najczęściej jest to PLA, PETG lub nylon. Stal jest twarda, możecie w nią uderzyć młotkiem, możecie ścisnąć w imadle, wytrzyma. A tutaj, jeżeli przyłożycie duże obciążenie punktowe prostopadle do włókien, plastikowa matryca po prostu popłynie lub pęknie. Druga sprawa, temperatura. Stal S355 wytrzyma pożar znacznie dłużej niż wydruk. Więc nie, to nie zastąpi metalu wszędzie, ale w lekkich konstrukcjach nośnych, w ramionach robotów, w dronach, tam gdzie liczy się stosunek wytrzymałości do masy, to jest absolutny game changer. Skoro ustaliliśmy już fizykę, zapytajmy o ekonomię. Jakim cudem ta maszyna o takich parametrach kosztuje 2700 dolarów, a nie 20 tysięcy, jak konkurencyjny Markforged, który oferuje praktycznie to samo? Odpowiedź leży w historii firmy. FiberSeek to nie jest garażowy startup. To nowe wcielenie firmy Anisoprint. Przez lata produkowali w Luksemburgu maszyny przemysłowe dla takich gigantów jak Airbus, ale Europa stała się dla nich drogim i trudnym rynkiem dla hardware'u. W 2024 roku firma zrobiła zwrot o 180 stopni. Przenieśli produkcję do Suzhou w Chinach. To pozwoliło im skorzystać z tzw. chińskiej dywidendy produkcyjnej. Tanie silniki, tania elektronika, lokalny łańcuch dostaw. To wszystko drastycznie obniżyło koszt wytworzenia maszyny. Dostajemy więc technologię opracowaną przez europejskich inżynierów, ale wyprodukowaną w cenie chińskiej elektroniki użytkowej. Wróćmy na chwilę do samej technologii, bo to ważne, abyście nie dali się nabrać na tanie zamienniki. Na rynku jest masa filamentów carbon fiber, ale to tak naprawdę jest zwykły plastik z pociętymi mikroskopijnymi kawałkami węgla, tak zwany chopped carbon. To daje ładne, matowe wykończenie i nieco większą sztywność, ale wytrzymałość na rozciąganie jest limitowana przez klejenie warstw. FibreSeeker używa technologii CFC, Continuous Fiber Co-extrusion. To proces dwuskładnikowy. Do jednej głowicy wchodzi plastik, do drugiej ciągła nić węglowa nasączona żywicą. Wewnątrz dyszy roztopiony plastik szczelnie oblepia włókno, eliminując pory powietrzne. Działa to dokładnie jak żelbet na budowie. Włókno to stalowe pręty zbrojeniowe, które przenoszą rozciąganie. Plastik to beton, który nadaje kształt. Dlatego, mimo słabej matrycy, całość ma tak potężną wytrzymałość wzdłużną. Sama maszyna oferuje spore pole robocze 300 na 300 na 245 mm. To więcej niż w Markforged Mark II, co pozwala drukować znacznie większe elementy bez łączenia. W menu drukarki znajdziecie trzy tryby pracy oznaczone kolorami. Zielony High Speed, używa tylko plastiku. Tutaj producent chwali się prędkością 500 mm na sekundę, ale uwaga, ta prędkość to prędkość ruchu jałowego i druku samą matrycą. Gdy przełączymy się na tryb fioletowy Hyper Strength, gdzie faktycznie zbroimy wydruk włóknem, fizyka mówi stop. Układanie włókna ciągłego jest procesem powolnym. Realna wydajność wolumetryczna spada drastycznie. Więc ta maszyna jest tylko sprinterem wtedy, kiedy nie niesie ciężaru. Przy druku kompozytowym to raczej maratończyk. Każdy sprzęt jest tak dobry, jak jego oprogramowanie. I tu FiberSeek ma spory problem wizerunkowy. Maszyna korzysta z autorskiego slicera Aura. Dlaczego nie Cura? Bo Cura tnie model jak ciecz. Aura musi generować pola wektorowe i ścieżki obciążeń, traktując włókno jak ciało stałe, którego nie da się zagiąć w miejscu. To skomplikowana matematyka. Ale problem w tym, że Aura oficjalnie wspiera maksymalnie Windows 8, nie ma wsparcia dla Windows 11 czy Maca, co w roku 2025 to technologiczne faux pas. Jeśli pracujecie w korporacji z restrykcyjnym IT, możecie mieć problem z instalacją. Z drugiej strony software działa offline, wasze projekty nie lądują w chmurze producenta, co dla branży R&D może być kluczową zaletą. Na koniec pieniądze. Największą siłą tego ekosystemu jest otwartość. Matrycą może być dowolny filament 1,75. Chcecie tanio? PLA, chcecie odporności na smary? PETG. Nie jesteście zamknięci w złotej klatce drogich materiałów producenta. Jedyny dedykowany koszt to szpula włókna. 49 dolarów za 500 metrów. To bardzo uczciwa cena.
Podsumowując, FiberSeeker 3 to obietnica przemysłowej wytrzymałości w cenie amatorskiej. Jeśli macie świadomość inżynierskich ograniczeń plastiku, jak temperatura i naciski, jesteście w stanie zaakceptować ryzyko związane z Kickstarterem oraz softwarem, który może być przestarzały na ten moment, to narzędzie, które Wam oferują, może zmienić Wasz warsztat. Ale pamiętajcie, Kickstarter to nie sklep, to inwestycja w obietnicę, a terminy dostaw lubią się przesuwać. Jestem ciekaw Waszego zdania, czy jako inżynierowie zaufalibyście kompozytowi drukowanemu w domu, w krytycznym zastosowaniu, czy wolicie jednak poczciwą stal S355? Dajcie znać w komentarzach i do zobaczenia w kolejnych filmach.